Tak w całej okazałości prezentuje się nowoczesna ekopracownia, o jaką wzbogaciło się gimnazjum nr 1. Na jej uroczystym otwarciu nie zabrakło zaproszonych gości, łącznie z burmistrzem Wielunia i przewodniczącym Rady Miejskiej.
W czerwcu nasza szkoła otrzymała miłą informację, iż projekt, który został napisany, zyskał akceptację komisji i mogliśmy przystąpić do działań. Pracownia została utworzona przez okres wakacji. Kryje się to dzieło za tą zieloną wstęgą, a w dniu dzisiejszym pragniemy dokonać uroczystego otwarcia naszej nowej sali.
Po uroczystym przecięciu wstęgi był już czas na oglądanie i zwiedzanie. Zielona Dziupla, bo tak oficjalnie nazwana została nowoczesna pracownia biologiczna, powstała dzięki dofinansowaniu z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, przydzielonemu w wyniku konkursu Moja Wymarzona Ekopracownia, organizowanego właśnie przez Wojewódzki Fundusz. Opracowaniem projektu oraz stworzeniem Zielonej Dziupli zajęła się nauczycielka biologii Magdalena Nowakowska.
Dlaczego las? Tak jak napisałam to w projekcie. Myślę, że tutaj my, wielunianie, z lasem jesteśmy bardzo związani. Lasy mamy dookoła. Ja od dziecka bywałam w lesie, lubię las, w związku z tym no po prostu wydawało mi się to oczywiste, że to jest coś, w czym się dobrze czuję, więc myślę, że i uczniowie będą się dobrze czuć.
Gruntownie odświeżona klasa cała tonie w zieleni, wyposażona jest w wiele elementów drewnianych, brzozowy zagajnik razem z fototapetami, deski na ścianie i wreszcie pień z prawdziwymi starymi dziuplami. Mamy tutaj też zupełnie nowe meble, tablicę interaktywną, rzutnik, laptop, komputer stacjonarny i kamerę mikroskopową.
Otrzymaliśmy dofinansowanie od funduszu w kwocie 38 300 zł. Natomiast całkowity koszt utworzenia tej nowej pracowni zamknął się w kwocie 46 tysięcy, prawie 400 zł. Pracownia została w innej sali utworzona niż była przedtem. Zmieniłam miejsce. Miało to swoje też korzyści, ponieważ no, nie musiałam wszystkich pomocy przenosić, wynosić pomalutku. W ramach tych dotacji, proszę Państwa, zrobiliśmy dużo rzeczy. Czyli tak, została wymieniona podłoga w pracowni. Została doprowadzona woda. Zostały oczywiście wyremontowane ściany, które też, no, stary budynek, trzeba było zrobić trochę remontu. Pomalowane oczywiście. Zostały położone fototapety, założone nowe żaluzje, rolety. No i kolejna rzecz to oczywiście w ramach dotacji wyposażyliśmy tę klasę w nowe meble.
Wiele elementów drewnianych w pracowni pochodzi z tartaku Wacława Witkowskiego. Hojny sponsor podczas uroczystej inauguracji pracowni wygłosił też pogadankę o drzewach.
Jeżeli byśmy nagle tutaj te tereny koło szkoły opuścili i zostawili przyrodzie, to za 150 lat w tym samym miejscu będzie już puszcza pierwotna. Ona potrzebuje bardzo długiego okresu czasu na odbudowanie się.
Oczywiście powstaje dzięki wielu pokoleniom drzew i ptaków. Nawet sobie nie zdajemy sprawy, jakie są mocne więzi, powiązania między ptactwem gniazdującym i nie tylko, a drzewami. W przyrodzie las o swoje prawa życia na tej ziemi, na planecie, musiał przez miliony lat, wiele lat walczyć. W związku z tym wyhodowały się, wykształciły się pewne gatunki drzew, które nazywamy dzisiaj jako tak zwane drzewa pionierskie.
W trakcie uroczystego otwarcia można było obejrzeć również prezentację na temat energii odnawialnej przygotowaną przez uczniów klasy trzeciej A oraz wziąć udział w konkursie. Uczniowie z klas drugich oraz goście rozpoznawali głosy ptaków i gatunki drzew. Ale więcej o tym już w Short Pressie, gdzie dłuższa relacja z otwarcia pracowni. Zapraszamy.